Witajcie, pszczółeczki, w dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w mega strasznego Talking Bena, czyli taka gadająca zabawka, która będzie odpowiadać na nasze pytania i wiecie co, ona jest podobno mega przerażająca, ona wie prawdopodobnie, gdzie my mieszkamy i ja to naprawdę chcę sprawdzić, to będzie mój pierwszy raz z tą aplikacją My Talking Ben, więc ja naprawdę jestem ciekaw, co tam zobaczę. No i widzowie, przed tym pamiętajcie tylko o łapce w górę i subskrypcji, bo ja nie wiem, co ten Talking Ben może o mnie wiedzieć i co się stanie, jak ja pierwszy raz odpalę tą aplikację. Naprawdę, to może być mega ryzyku, ryzykuje naprawdę wiele, bo ja wiem, słyszałem wiele historii, że podobno ten My Talking Ben zna jakieś adresy zamieszkania, zna imiona tych osób, które normalnie z nimi rozmawia. To jest, to jest mega podejrzane i jakieś takie, no boję się, sam się boję, ale muszę to dla was nagrać, dlatego widzowie, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, a my przechodzimy do tej aplikacji. Talking Ben the Dog, widzicie tą tutaj ikonkę na tym? O nie, dobra, klikam w to, ja cię kręcę, odpalam, odpalam to. Co jest, ej, co się dzieje? Dobra, dobra, czekajcie. Where, when were you born? Ej, co? Zobaczcie, My Talking Ben pyta się mnie, kiedy się urodziłem. I to, to jest chyba, czy, aha, czyli, dobra, dobra, rozumiem. Ej, ale po co mu to wiedzieć? Ej, czekajcie, to jest dziwne. Czemu, czemu niby My Talking Ben chce widzieć, ile mam lat? Dobra, nieważne, kliknijmy ok, bo się urodziłem w dwa tysiące pierwszym. Ok, okej, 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 yes. I can't hear you, Microsoft Access, co? Ej, zaraz, zezwolić aplikacji Talking Ben na nagrywanie dźwięku? Ej, cze czemu Talking Ben chce mój mikrofon? Dobra, ja tego nie rozumiem, ale kliknę zezwól, uwaga, halo? E, Talking Ben, czekajcie, o, dzień dobry, ha, halo, jest, jesteś tutaj Talking... Uuu, jak ja się przestraszyłem, ej, dobra, ha, halo, co ci jest? Ej, wszystko w porządku? <gasps> Siema.
Siema.
Ej, ale fajnie, ej, on powtarza wszystko, halo!
E, fajnie, ej, on powtarza wszystko, halo!
Ej, dobra, kozackie, halo, Ben, co tam u ciebie?
Ej, dobra, kozackie, halo, Ben, co tam u ciebie?
Dobra, kozak, a czekajcie, bo można do niego zadzwonić i on będzie mówić tak czy nie. Chwila, chwila, przestań mówić. Ben, przestań mówić! Nie mów nic.
Dobra, kozak, a czekajcie, bo można do niego zadzwonić i on będzie mówić tak czy nie. Chwila, chwila, przestań mówić. Ben, przestań.
O, dzwonimy, dzwonimy do Bena.
Ben?
Cześć, Ben, siema, ej, lubisz mnie? Ben?
No.
Co? Ej, nie no, zapytałem się takie pytanie, Ben, ja, ja, jak ty mogłeś tak powiedzieć? Czekaj, nie, jeszcze raz, Ben, lubisz mnie? Proszę, lubisz mnie?
Uh.
Co? Ej, widzieliście to? Ej, ja, ja się, Ben, jestem zdenerwowany. Yy, po prostu to, ja ci nie wybaczę tego, Ben. Widzieliście to beknięcie? Co to ma być? Czekajcie, on beknął mi. Co jest? O fuj! Weź mi nie bekaj tutaj, ty, ty tutaj, Talking Benie. Czekajcie, może mu coś dać do jedzenia. O, ej, jeszcze coś. Co to jest? Dobra. Okej, zjada se normalnie. Aha, i, se, i se wyrzucasz! Posprzątaj to! Posprzątaj to w tej chwili! Czemu to wyrzucił na, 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 na podłogę?
Posprzątaj to w tej chwili.
Dobra, ja, ja nie mogę do...
Na, na podłogę, dobra.
Nie, ja się wkurzę. A to co to jest? To jest jakiś piciu. Soczek jabłkowy. Dawaj, wypij se soczek jabłkowy. Let's go. Okej.
I na mnie, widzicie to? Musiałem uniknąć Ben, dobra, nie, nie, tak być nie może, ty jesteś jakiś taki, ty jesteś w ogóle powalony, czekajcie, po, co to jest, to jest jakaś, aha, dobra, to są jakieś minigierki, nie, to walić, ale czekajcie, co tu jeszcze możemy zrobić? Tu są jakieś mikstury, co? Ej, dobra, nie, nie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi, czekajcie, robimy jakieś mikstury, możemy coś tutaj pomiksować. Co on robi? Aha, on mi pokazuje, zobaczcie, czy to jest laboratorium My Talking Bena? Chyba tak, i tutaj możemy pomieszać chyba te mikstury. O, biorę tą. Chwila, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Weźmy może jakąś taką różową, niebieską e, i może jeszcze... Co? Ej, co się dzieje? Ej, o co chodzi? Ja, ej, dobra, ale tornado, ale tornado, widzieliście to, widzowie? Czekajcie, po, połączmy tylko szybciutko może ten i ten, może jakiś żółty, e, czyli mój ulubiony kolor, i paliona, czyli zielony, okej. I zobaczmy. Wow, ej, ale dymy! I ja cię kręcę, ale, ale tutaj w ogóle... Nie, nie, te wulkany są masakryczne. A czekajcie, a czy on może... A czy on może to wypić? Chwila, jak weźmie na przykład zielony, czy on może to wypić? Ben, wypijesz to? Ej, nie, nie wypiję? Nie, nie wypiję tego, czekajcie, a może zielony i różowy, zobaczmy, co to daje? Uwaga. Wow, ej, ty! Ale rozsadziło to, dobra, nie, nie, ja, ja już tego chyba nie dotykam, widzowie. Już tutaj trzeba naprawdę uważać, bo się naprawdę złe rzeczy tutaj dzieją. Wracajmy, wrac wracamy do krzesła, nie, czekajcie, dzwonię do niego. Bo tak być nie może.
Wracamy do krzesła, nie, czekajcie, dzwonię do niego.
Dobra, Ben, Ben, dzwonimy do Bena.
Ben.
Ben, Ben, czy wiesz, znasz? Ja zadamy takie Benowi takie pytania, wiecie, mega takie podejrzane, na przykład coś o Palionowie się zapytamy. Ben, czy znasz Yetiego?
Yes.
Co? Ej, nie, nie, czekajcie. Ben, ym, nie, kim jest Yeti? Nie mogę zadać pytania, to tak albo nie, czyli Ben, mm, czy Palion to Yeti?
No.
Nie, dobra, Palion nie jest Yeti, okej, tak jak myślałem, chwila, chwila, dalej, a zaraz, zaraz w takim razie, że, y, y, czy wiesz w ogóle, co to jest Palionowo?
Yes.
Co? Ej, nie, widzowie, to, to, to jest podejrzane, on, on odpowiada na pytania chyba poprawnie na razie, ja nie wiem, dobra, czekajcie, yy, jak jeszcze pytanie możemy zadać, to jest masakra, ej, on wszystko wie. Ben, czy ty wiesz, kim jest Palionka?
No.
Nie wiem, kim jest Palionka. Okej, okej, dobra, czekajcie, a jeszcze jakieś jedno pytanie. Mm, mm, może zaraz, ja cię kręcę. Ej, dobra, ten Ben naprawdę wie więcej, niż nam się wydawało. O co tutaj w ogóle chodzi? Czekajcie. E, e, Ben, Ben, czy ty znasz Paliona?
No.
Co? Nie zna Paliona? Ej, to jest niemożliwe! To jak to? Wie, co to są jest Palionowo? A nie wie, kto to jest Palion? To jest niemożliwe. Dobra, nie wierz w to. Ben, a czy subskrybujesz kanał Bzyku? Zaśmiał się! Nie! Ben, czy subskrybujesz mój kanał Bzyku?
Patrzcie, jak się śmieje. A wiem, a czekaj, a Ben, bo on nie subskrybuje chyba kanału BzyQu, a Ben, subskrybujesz kanał bzyq Games?
No.
Co? No, ale jest się zdenerwowałem. Nie, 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 Ben, Ben, ale się wkurza, ale się zaraz naprawdę się zdenerwuję, zdenerwuję się. Ben, a, Ben, zostawiłeś łapkę w górę pod moim filmem?
Uh.
Co? Nie, Ben, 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 to, to jest straszne i widzicie, co on mi robi? On mi jakieś takie y, dziwne miny w ogóle powoduje. Ja się boję, powiem wam szczerze, bo ten Ben, on kazał mi tutaj, wiecie, dostęp do mikrofonu dostać, czyli on słyszy wszystko, co ja teraz mówię. W sumie, to, to patrzcie, śmieje się, śmieje się ze mnie, nie, Ben, tak nie będzie. Uwierz mi, słuchaj, ja po ciebie jeszcze przyjdę, ja tutaj przyjdę i naprawdę zrobimy takie rzeczy. Ben, czy, czy, czy znasz może Dave'a? Zapytajmy się o członków Palionowa. Dave?
No.
Nie znasz Dave'a? Co? To jest niemożliwe. A czekaj, Dave, a znasz Szczypsona?
Uh.
Nie, co? Ej, dobra, on, on jakoś tak dziwnie odpowiada. Ben, a Ben, a w takim razie, y, czy, czy lubisz, czy, czy lubisz w takim razie Palionowo?
Yes.
<gasps> Patrzcie, Ben lubi Palionowo! O tak, tak, a czekaj, a teraz bardzo ważne pytanie, Ben, musisz odpowiedzieć bardzo poprawnie. Mam nadzieję, że to będzie y, pozytywna odpowiedź. Ben, a... O nie, już się śmieję. Ben, czy ty lubisz mnie?
Yes.
Ej, dobra, lubi mnie, czyli, czyli chyba dobrze, czyli okej, git, git, Ben, ja ciebie też lubię, jesteś naprawdę super jak na razie, więc w porządku. Weź, da, damy mu coś do zjedzenia, co? Nie, chłopak tutaj nie będzie na... Co? Ciągle to samo w ogóle je, o co chodzi? Dobra, nie rozumiem tego. I wyrzuci pewnie puszkę na, na podłogę, nie? Oczywiście je sobie pięknie i... Mm, tak, no Ben, świetnie, naprawdę, twoje maniery są super. Zaraz, a my coś możemy mu chyba jeszcze, o, czekajcie, można kliknąć telefon, albo chwila to? Gazetę można kliknąć, patrzcie, co to robi, chwila. Zaraz klikniemy to, co tutaj?
Nie, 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 nie.
Co, co to było, ej? Czekajcie, nie rozumiem tego, chwila. Nie, dobra, ja nie wiem, ej, on, on, on mnie tutaj zdenerwował przed chwilą, czy on jakieś takie dy, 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 co to było? Co to jest, czekajcie, a jak zadzwonimy mu teraz? Możemy mu zadzwonić, dobra, dzwonimy. Ben, Ben, odbieraj telefon, Ben, odbieraj to, Ben!
Ben.
Ben, Ben, ostateczne pytanie, Ben, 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 słuchaj, czy podobają ci się moje filmy?
Uh.
Co? Dobra, ja ci też tak robię takie, yy, zaraz. Ben, czy podobają ci się moje filmy? To jest ważne.
Ho ho ho.
Ben, a czy ty, ty wiesz, co to jest YouTube w ogóle?
No.
Nie wiem, co to jest YouTube! Nie, dobra, oszukujesz, Ben, żartujesz sobie. Czy ty wiesz, co to jest YouTube? Albo y, generalnie, no, YouTuberzy?
No.
Co? Nie, dobra, Ben, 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 tutaj mnie oszukujesz. A czekaj, Ben, ważne pytanie. Czy ty wiesz, gdzie ja mieszkam?
Ho ho ho.
Nie, Ben, Ben, ale odpowiedz mi na poważnie. Ben, czy ty wiesz, gdzie ja mieszkam?
Uh.
Nie, Ben, ale, ale my się chyba nie zrozumieliśmy. Czy ty wiesz, gdzie ja mieszkam?
Yes.
Nie, nie, yy, co? Nie, czekajcie, czy on odpowiedział właśnie tak? On odpowiedział tak na pytanie, gdzie... Nie, dobra, wiecie co? I, i ja chyba się rozłączam. Się, ja się rozłączam tutaj, cześć Ben. I, i ja wychodzę, nie, o co? Ej, dobra, to, to jest... Nie, nie, nie.
Że nie, o co? Ej, dobra, to...
We, weź, nie, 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 nie naśladuj mnie! Wychodzę z tej aplikacji! Szybko! Widzowie, jak stąd wyjść? Nie, nie mogę wyjść z tej aplikacji! Szybko, szybko, Ben, Ben, Ben! Nie, wychodzę, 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 dobra, wywalone, wywalone, nie chcę, nie chcę cię widzieć. Dobra, widzowie, wyszliśmy z tego, ja cię kręcę, nie. Czyli Ben wie, gdzie ja mieszkam, wie, ile mam lat, bo musiałem podać na samym początku. I to jest troszeczkę straszne. Ja nie wiem, co ja teraz zrobię. Widzowie, jeżeli chcielibyście kolejny odcineczek z My Talking Bena, to musicie zostawić łapeczkę do góry oraz subskrypcję, ponieważ mamy dla niego wiele pytań. Jakbyście mieli jakieś pytanie do My Talking Bena, to piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapeczkę, subskrypcję i widzimy się już jutro o czternastej trzydzieści. Trzymajcie się, pa pa!